Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Kamilogamer i dzisiaj nagrywam pierwszy odcinek, ponieważ założyłem kanał, chcę się rozwijać, to mi widzicie, siemano. Ten kanał będę prowadził jako tematyka gamingowa, będę grał w różne gry, testował. Teraz na PSP, później też będę nagrywał na PlayStation 4. Mam taką opcję. <clears throat> No i co? Zaczynamy od PSP, bo myślę, że każdy już miał w rękach PSP. No i co? Ja posiadam wersję 3004 Slim and Light Wi-Fi, ta najlepsza uważana przez użytkowników PSP. <coughs> Koronawirus, tak. A właśnie też a propos koronawirusa, no to zostańcie w domach, to jak wasze te zwane koronaferie, nie jest czas, żeby wychodzić z domu, czy imprezować, spotkać się ze znajomymi, tylko to jest czas, żeby siedzieć w domu. Po to jest ta kwarantanna, żeby się nie zarażać, tak? Żeby pozamykali wam szkoły, żeby się nie zarażać i w ogóle. I też macie czas, że na przykład jak ja jestem w 8 klasie, żebyście mieli czas powtórzyć do egzaminu na przykład. Albo się pouczyć czegoś, czy coś w tym rodzaju. A więc tak, no, więc zostańcie w domu, robimy hashtag, możecie stawić komentarz, kwarantanna, zostajemy w domu. No i co, już możemy przejść do naszego PSP. Jak już mówiłem, posiadam wersję 3004 Slim and Light Wi-Fi. No i mogę wam coś opowiedzieć o PSP. PSP zostało wydane w 2004 roku przez Sony Computer Entertainment. Pierwsza wersja 1004 była no takim, miała dużo błędów, tak? Ach, przepraszam, miała dużo błędów. Przeważnie gałka źle chodziła, albo na przykład też znaczy no, było też bardzo dużo tych błędów, tak? Była strasznie gruba, miała z 23, znaczy nie, z 7 cm grubości. W wersji 2004 już została ona odchudzona i do tego jeszcze dostała kabel, znaczy kabel, wejście TV out.
PSP 1004 zostało pozbawione modułu podczerwieni. Tutaj jak moglibyście, jakbyście mieli PSP, to był taki moduł podczerwieni. I tutaj było coś takiego, że można było wyciągnąć, znaczy to otwierało płytkę, żeby włożyć dysk UMD. Według mnie to było o wiele lepsze niż w tych wersjach, które zostało to pozbawione, bo też płyta nie latała i tutaj jest strasznie duży roztwór, że płyta nam lata. I w PSP 1004 było to dziś jakoś tak, takie malutkie było i tam były też usztywniacze metalowe. A więc tak, no i jeszcze 3004, czyli tą co ja mam. Jest tutaj najlepszy wyświetlacz z PSP. No i tam jeszcze kilka tak kosmetycznych rzeczy, czy na przykład ten okrążek taki, tak, krąg z PSP. Został zmieniony przycisk PlayStation zamiast Home, jak to było w dalszych wersjach. No i dwie najgorsze wersje według mnie, bo zostało jeszcze PSP Go i PSP E1004. PSP Go jest pozbawiona dysku UMD. Można było tutaj płytki wkładać, tylko na PSP grało się wersje cyfrowe. Było to takie rozsuwane PSP. Miało mniejszy wyświetlacz 3 cala, ten ma 4 cala. No i było tak rozsuwane jak telefon kiedyś, tak? Bo miało straszne, straszne przyciski, że był krzyżaczek, potem była gałka od razu i od razu były też przyciski. Bumpery każde PSP ma. I tylko można było grać w wersji cyfrowej na PSP. I to wielu użytkowników nie zachęciło do kupna tej kiedyś konsolki, ponieważ no, kto by chciał, czekajcie, tylko zmienię kart, kto by chciał grać na wersji cyfrowej PSP, skoro ma, no PSP charakteryzuje się dyskami UMD, tak? O, może teraz będzie to pasowało jakoś fajnie. Dyskami UMD, tak? No i ostatnia wersja PSP E1004 była to budżetowa wersja. Została pozbawiona modułu Wi-Fi, wejścia TV out. PSP Go chyba też nie miało wejścia TV out.
No i jeszcze miało gorsze materiały zostały zrobione. Sztuczniejsze, bardziej takie nieporęczne, znaczy poręczne. Gorszy materiał, było to widać, to jest wersja budżetowa. I też tutaj, jak ma posiadacze PSP E1004, zamiast tutaj tej klapeczki jednej, co jest do otwierania dysków UMD, otwierało się całe tu, cała ta powierzchnia i baterię miał wbudowaną, nie dało się jej wyciągnąć, tak samo jak w wersji PSP Go. Pokażę wam tutaj baterię, bo tam nie omówiłem, mogę teraz omówić jeszcze, jak to wygląda w każdym PSP od 1004 do 3004, znaczy od E1004 do 3004. A więc umiejscowienie było takie. Gałeczka w PSP 1004 tak no średnio psuła się strasznie. To już zostało to poprawione. <clears throat> Trzeba wtedy rozmontować całą konsolę i wymienić gałeczkę. Grzybek taki mały, to nie jest w sumie gałeczka, nie wiem czemu. Po prostu tak się przyjęło jakoś. To nie jest jak DualShock, bo nie ma tego, żeby wcisnąć na przykład. No i co? Krzyżaczek standardowo, fajny, tak. Bumpery, dwa. Tutaj jeszcze krzyżyk, kwadrat, trójkąt, kółko. Przycisk do głównego menu, podgłoszanie, ściszanie, podgłośnianie, głośniczek stereo, obydwa tutaj u góry głośniczek stereo, tu i tu. W PSP 1004 głośniki były po tej stronie. No i to nie było zbyt komfortowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Nie było to zbyt komfortowe rozwiązanie. No ale w PSP 1004 już to naprawiono. Znaczy 3004. No i co jeszcze mogę powiedzieć, no, o tym sprzęcie. Jest to konsola przenośna, fajna. A jeszcze tutaj wejście USB specjalne. Włącznik WLAN, czyli sieć Wi-Fi. Tutaj mamy te dwa jakby znaczniki, że jest połączone z Wi-Fi. Tutaj mamy power i hold, czyli tutaj sobie damy, to zablokujemy, a jak damy do góry, to się świeci zielona dioda, czyli że konsola się włączyła. Ja teraz przypadkowo chyba włączyłem konsolę, tak się odpala.
Ja posiadam wersję, mam najgorszy, no, mam najnowszy soft, bodajże się nazywał, sorry za taką jakość, ale jakoś to nie współgra ze mną. O. Ja mam System Information wersją 6.60, czyli ta najlepszy software. I mam te PSP zhakowane, czyli o kurczaczki, czyli przerobione. Wejdziemy sobie w Memory Stick Pro Duo. Tak. I tu mamy te update'y. Ten drugi to jest włączenie tych wszystkich jakby ustawień, tak? No i co jeszcze? Może odpalimy jakiś GTA albo Tekkena 6. Mam tutaj tych gierek troszkę. Odpali się tutaj zaraz PSP. No i mam tutaj gierki. Coś się stało, bo mam niewygrany polski język. Mam tutaj GTA 2, Liberation City Stories, Vice City Stories, Pursuit Force, Spartathlon 3 części, Loco Roco, Tekken 6, Metal Gear Solid, Need for Speed, Wipeout. To jest chyba, tak, Wipeout Pulse. Do tego jeszcze mam Lego Batman pierwszą część, Indiana Jones Lego dwie części, Star Wars druga część, mam tutaj trójkę jeszcze. Trójeczka. Do tego jeszcze Burnout, taka fajna gierka. Wyścigówki takie, no wyścigówki, że jedziemy torem, jak jakiegoś przeciwnika wywrócimy, no to jest pokazana na kamerze, jak go wywalamy, tak? Jeszcze God of War of Olympus. Nie grałem w to szczerze. Dante's Inferno, Call of Duty Road to Victory. To nie wiem, co to jest. Nie wiem, jak na tym polega ta gra. Assassin Bloodlines, Arion 1, 2, Tomb Raider, Spider-Man, Web of Shadows, X-Men, Final Fantasy, Marvel Nemesis, Metal Gear Solid, Peace Walker, Demo Ops, Harvest Moon, Hero of Leaf Valley, Tom Clancy, to jeszcze Harry Potter, Need for Speed Pro Street, Indiana Jones w wersji takiej nie Lego, no i Little Big Planet. Nie wiem, co się stało, ale mam tutaj polski język wgrany, miałem wgrany, ale coś się chyba tutaj będę musiał jeszcze raz znowu włączyć konsolę. Ale to już mniejsza, bo to tam w sumie znam troszkę angielski, więc mi to tam nie przeszkadza. Ale mam w każdym bądź razie. Ja w zestawie dostałem etui. Pokażę wam teraz wszystkie moje gierki na UMD, jakie mam, w które przeważnie gram, a w te, które mam, to przeważnie też nie gram. Tak za bardzo można tak powiedzieć. Pięknie będzie sobie lecieć. Tak wygląda. O kurczaczki. Może dam sobie jakąś podkładeczkę fajną. O, super. Na dyski UMD, tutaj na konsolkę lub ładowarka, ale ja z tego tutaj nie korzystam. Na zamknięcie fajnie się zamyka. Tak to wygląda. Tutaj wam pokażę, jakie gry mam. Tutaj przeważnie, no to wszystkie moje gry takie UMD, w które gram. Jak coś, to możecie podsyłać jakieś, ale ja będę sprzedawał PSP, ponieważ mam PS4 i będę chciał sobie kupić PS Vita. I tą chcę sprzedać. Jak coś, to 4 stówki, konsolka bardzo zadbana, ale tam mniejsza. Na privie można się tam dogadać, albo w komentarzu możecie napisać. Lego Harry Potter Years 5-7, The Sims 2, The Sims 2 Castaway, Ben 10 Alien Force, Clash of the Titans. Ta gierka mi się zacina, nie mogę jej uruchomić, więc będę musiał chyba ją oddać albo zwrócić, troszkę jest porysowana. No i Lego Star Wars 3 The Clone Wars. A więc tak, mam tutaj te wszystkie gierki praktycznie, które wam pokazałem. No i jeszcze wam pokażę tutaj. Mam dwie albo trzy części Invizimalsów. Sorry, to jest zabagan, ale kwarantanna, tak, tak. Mam Invizimalsy Zaginione Plemiona. Nie gram w to, ponieważ nie posiadam kamerki. Tutaj jest jeszcze taka wersja Invizimalsów, też z kamerką i właśnie IEPET. Nie gram w to, bo też trzeba kamerka, ale fajna gierka po polsku. Samo jak Invizimalsy, no i tam jeszcze leży Star Wars Battlefront edycja specjalna, ale tam mniejsza.
A więc tak prezentuje się PSP 3004 w mojej odsłonie. Może jakąś gierkę sobie jeszcze odpalimy, taki króciutki gameplay. Z Tekkena 6 na przykład. Chciałbym powiedzieć, że jest to fajna przenośna konsola na podróż i w ogóle. Aha, i jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w PSP Wi-Fi tylko obsługuje sieć WLAN, czyli ta słabsza edycja. Jak ktoś ma, no wiecie w sumie, o co mi chodzi, po prostu jak nie opłaca się brać, żeby mieć ten gorszy internet, żeby z PSP zagrać, bo możecie sobie dać przecież, każdy posiada telefon, no i każdy może sobie, siemanko, każdy może sobie przecież ze swojego telefonu się połączyć, tak? Możemy zagrać Arcade Battle i moim ulubionym zawodnikiem jest King, albo Jin, albo Kazuyama, albo też David Jin i jeszcze grałem kiedyś Yoshimitsu na PS3. Spoko całkiem. A można sobie zagrać Kazuyamą. Mam 11 zwycięstw tutaj, więc no. Możecie zostawić subskrybera, łapkę w górę. Filmy postaram się podawać dwa albo jeden dzień w tygodniu. Przeważnie to będzie sobota albo piątek. A też zobaczymy, wszystko będę Wam opisywał. Zapraszam na mojego Instagrama sztosu69, Facebooka Kamil Tomasz Stosur. O, tutaj babeczka jest jakaś taka słabiutka. A łoimy tutaj pięknie. Sorry za jakość, ja też nagrywam telefonem, dopiero też będę zaczynał właśnie z przygodą z nagrywaniem, ale to myślę, że nie przeszkadza, także wszystko widzicie. Będziecie mówić pewnie w komentarzach, że same te same kombosy robię, ale tutaj inaczej się nie da, no. O, udało mi się. Babeczka łatwiutka strasznie.
A więc tak, no. Zagramy sobie jeszcze dwa mecze i będziemy kończyć. Założę też grupę na Facebooku, żebyście mogli pisać, podsyłać filmy na odcinki. Będę nagrywał przeważnie też na PS4, jak jeszcze przyjdzie z naprawy. O, ten dziadek jest dobry, nie lubię przeciwko niemu grać. Pewnie powiecie, że jestem bobem, ale naprawdę ten bot z tego Wonga jest naprawdę trudny, czasami do pokonania. No. A więc tak, odcinki właśnie też przeważnie na tym PS4 będę nagrywał. Mam tam jakiegoś Dying Lighta, Paladinsy, czy tam jeszcze właśnie God of War przeszedłem całe. Mam też Mortal Kombat XL, tak samo FIFA 20, więc jest dużo propozycji, możemy sobie pograć. Więc jak coś piszcie w komentarzach, zachęcam do łapki w górę. Myślę tak, taki próg, te 5 łapek w górę, to będę dawał odcinki, będę wiedział, że będziecie chcieli oglądać. Będą właśnie gameplaye, coś takiego na moim kanale. Właśnie następnym razem jak będę nagrywał na tym PlayStation 4, to będzie lepsza właśnie ta grafika niż telefonem. Ale no, jak nie ma się kamery jako youtuber, to się później płaci. Użyłoimy typa już jest po nim. O, ty skurczybyku jeden byku. Ale no mocny jest ten Paul. A, już żartowałem. Dobra, moi mili. Więc dziękuję za oglądanie. Wbijajcie na mojego Instagrama, Facebooka, Instagram sztosu69. Odpowiem na wiadomości prywatne. Możecie pisać spokojnie na odcinki. Założę grupę na Facebooku i na Instagramie mogę też założyć. Więc będziecie mogli pisać mi propozycje na odcinki. Więc dajcie subskrypcję, łapkę w górę. I dziękuję za oglądanie. Cześć, trzymajcie się.